Bitcoin poniżej stu pięciu tysięcy dolarów, a to wszystko po decyzji Fedu dotyczącej pozostawienia stóp procentowych na niezmienionym poziomie. Ale uwaga, tutaj istotne jest to, że prawdopodobieństwo finalnie obniżki stóp we wrześniu tego roku wzrosło, a spadło nieznacznie prawdopodobieństwo pozostania stóp procentowych na tym samym poziomie. Więc pomimo tego, że Bitcoin teraz wydaje się dosyć nisko, to pytanie moje jest takie, czy przez najbliższych kilka dni rynek nie będzie wyceniać tej informacji niewielkimi wzrostami w cenie. Warto jest również zwrócić uwagę na newsy. BlackRock kupuje bitcoin o wartości sześciuset czterdziestu milionów dolarów. Grupa powiązana z Izraelem włamała się na irańską giełdę kryptowalut. Norweska firma K trzydzieści trzy planuje emisję akcji na zakup do tysiąca bitcoinów. Kanada uruchomiła spotowy E T F na X R P. Firma z sektora zdrowia kupuje bitcoiny o wartości dwudziestu milionów dolarów. Sekretarz Skarbu U S A nazywa bitcoina i kryptowaluty najważniejszymi zjawiskami na świecie. Statek SpaceX Starship eksplodował podczas testu statycznego odpalania. Australijski cyfrowy dolar uruchomił się na Hedera. BlackRock dodatkowo kupił sześć tysięcy etherów o wartości piętnastu milionów dolarów. Projekt I O S T wprowadza tysiąc pierścieni biometrycznych, aby rozpocząć infrastrukturę tożsamości Wear to Earn i wiele innych ciekawych newsów z ostatnich dwudziestu czterech godzin, ale dla mnie najistotniejsze jest to, na jakim poziomie będę łapać bitcoina na wzrosty lub na spadki. Do tego celu użyję metryki B S P. Zwróćcie uwagę na ostatnie skrajnie niskie poziomy tej metryki, na przykład piątego czerwca, trzynastego czerwca czy siedemnastego czerwca. Zwróćcie też uwagę, że w przeciągu około czterech dni pojawił się największy wzrost. W związku z tym pytanie jest, czy za kolejne dwa trzy dni taki wzrost, na przykład trzy procent bitcoina, się nie pojawi do poziomu około stu siedmiu do stu ośmiu tysięcy dolarów. I dlatego ustawię teraz dwa alerty na bitcoina. Po pierwsze alert na zakup, to będzie alert na zakup bitcoina, jak również altcoinów. Moment przecięcia dolnych wartości metryki B S P, a w zasadzie nawet nie przecięcia, tylko znajdowania się poniżej tej metryki, chcę być powiadamiany każdorazowo, maksymalnie co pięć minut, po to, żeby rozegrać wtedy dynamiczne, potencjalne wzrosty właśnie bitcoina, ale przede wszystkim też altcoinów. Po to ustawiam ten alert i ustawię jeszcze jeden alert na prawdopodobny spadek, prawdopodobny szczyt. Też będę sugerować się tutaj metryką B S P i wyznaczę to na tym poziomie. Dodaj alert, tym razem na wartość większą niż ten wybrany poziom, oznaczę go też kolorem czerwonym. Wystartuj każdorazowo i na tych właśnie poziomach będę starać się rozgrywać wzrosty lub spadki bitcoina i altcoinów. Te dwa alerty dla Was też publikuję. Możecie je skopiować, linki do nich znajdziecie w opisie materiału. Nawet jeżeli nie macie płatnej wersji MaxData, to i tak możecie to zrobić zupełnie za darmo. To oczywiście nie są porady inwestycyjne, że tak się na pewno stanie. Jak zawsze powtarzam, tutaj istotne jest obserwowanie całego rynku i tego, co dzieje się między innymi na rynku akcji.
S P X, zwróćcie uwagę, jest na wzroście, ale jest w takim krytycznym momencie, w którym jeszcze to A T H nie zostało przebite. A podobna sytuacja może się kojarzyć na przykład z okresem marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy również nastąpiły duże załamania rynkowe, następnie podbicie prawie pod A T H, ale jednak dalszy rajd rynków w dół. I przypomnijmy, co działo się w tamtym okresie. W tamtym okresie byliśmy tuż po rozpoczęciu wojny Rosja-Ukraina. Oczywiście nie mówię, że tak będzie tym razem, że to właśnie konflikty zbrojne powodują spadki na rynkach, ale konflikty zbrojne są ryzykowne. I takie ryzyko właśnie teraz następuje. U S A, Izrael, Iran, Chiny, te wszystkie kraje już niebawem mogą być wplątane w globalny konflikt, co na rynku potencjalnie może w takim szerszym terminie spowodować duży strach. Jeżeli mielibyśmy być świadkami właśnie takiego strachu, to szansa na dojście bitcoina do niższych poziomów, nawet osiemdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy, byłaby możliwa. Z drugiej strony cały czas trzeba pamiętać o obniżkach stóp procentowych, które mają się rozpocząć już we wrześniu tego roku. Ale przypomnę Wam, że jeszcze w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego oraz w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego rynki były bardzo byczo nastawione co do obniżki stóp procentowych na czerwiec tego roku, na osiemnastego czerwca tego roku. Wtedy, zwróćcie uwagę, szansa na to, że stopy pozostaną na tym samym niezmienionym poziomie była bardzo niska, była na poziomie nawet dziewięciu do dziesięciu procent, a w kwietniu nawet na poziomie bliskim zera procent. Początek marca oraz początek kwietnia, czyli to był mniej więcej ten okres, to jest właśnie początek marca oraz mniej więcej ten okres to jest właśnie początek kwietnia. A zatem moje pytanie brzmi, czy w związku z tym, między innymi właśnie przez to, że rynki były pozytywnie nastawione do tej obniżki stóp procentowych, to czy właśnie te wzrosty przez to się nie pojawiły? Wzrosty pod sto tysięcy dolarów. A teraz, gdy rynek jest już zapoznany z faktami i już zdajemy sobie sprawę, że te obniżki najwcześniej będą we wrześniu, to innymi słowy, czy w takim średnim terminie rynki nie będą odreagowywać tych całych emocji, odreagowywać spadkami, a kolejna fala wzrostowa, czy nie pojawi się na około miesiąca, dwa miesiące przed siedemnastego września, czyli przed kolejną obniżką stóp procentowych. Co wy na ten temat sądzicie? Napiszcie. Dodam na samym końcu, że na MaxData jeszcze trwa promocja. Promocja na dostęp trzeci lifetime, czyli dostęp dożywotni. To jest bardzo ważna promocja, która oczywiście jest chwilowa i tymczasowa, ponieważ cena w następnej rundzie za dostęp dożywotni będzie już trzy czterokrotnie wyższa niż cena promocyjna, a ta konkretna promocja ma na celu szybsze sfinalizowanie końcowego etapu prac nowego silnika ProAlertów oraz integrację jeszcze większej liczby danych na platformie. Jedno jest pewne, już nigdy nie będzie tak tanio, no a mając dostęp do MaxData możecie tworzyć alerty, tworzyć ProAlerty skonstruowane z wielu różnych powiadomień jednocześnie, tworzyć backtesty. Platforma cały czas się mocno i dynamicznie rozwija, także warto skorzystać, jeżeli na rynku realnie funkcjonujecie.
To jest kanał Julian Crypto. Oczywiście to nie były porady inwestycyjne. Ja Wam dziękuję za wszystkie Wasze pozytywne i konstruktywne komentarze. Również za takie, w których wykazujecie się swoją inteligencją i erudycją, tak jak na przykład Luke Zonder napisał komentarz, chwaląc mój piękny głos, także dziękuję bardzo, plus dziesięć dla Łukasza do inteligencji. No ale najważniejsze jest to, żebyśmy oczywiście na, na rynku zarabiali dzięki tego typu materiałom. Dlatego napiszcie pod tym filmem, co planujecie rozgrywać przez najbliższe dni. Wzrosty czy spadki bitcoina, z jakich poziomów i dlaczego. Jak zwykle ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami.